Siema, tu Teuzz. Dzisiaj chciałbym opisać problem, który czasami widuję, zwłaszcza wśród mniej doświadczonych graczy. Film ten przeznaczony jest głównie dla tego typu osób. Chciałbym zacząć od przedstawienia wstępnych koncepcji, które warto znać, kiedy rozpoczynamy. Coś, co można zauważyć nieraz po dziesiątkach godzin gry, a czasami dopiero kiedy sami zrobimy bezpośrednie eksperymenty w testowym lobby. Ten poradnik ma na celu podać te informacje w przystępnej formie. Zaczynając. Chodzi o sposób, w jaki gracze budują swoje postaci, a konkretniej kolejność, z jaką kupują przedmioty. Często gracz patrzy na listę przedmiotów i myśli, że kupienie szybko mocnego itemu pozwoli uzyskać przewagę nad przeciwnikiem, który nie posiada O P itemów. Taka osoba nie zdaje sobie sprawy, że de facto najsilniejsze przedmioty w grze, jakie istnieją, to są przedmioty z pierwszego tieru, jeśli weźmiemy pod uwagę relację pomiędzy kosztem a zyskami, jakie one przynoszą. Technicznie rzecz biorąc, z punktu widzenia dostarczanych statystyk, gdyby w Deadlocku nie było ograniczenia dla liczby przedmiotów, najlepsze co można by zrobić, to kupić większość przedmiotów pierwszego rzędu, zanim wcelujemy w rząd wyższy. Naturalnie mamy ograniczenia w postaci limitu posiadanych przedmiotów, które można zwiększyć poprzez flex sloty, uniwersalne miejsca. Dlatego ważne jest, aby korzystać z tych kieszeni jak najefektywniej. Stąd też sens istnienia tego filmu. Pokażę Wam w prosty sposób, dlaczego w pierwszej kolejności powinniśmy starać się uzupełniać wolne sloty przedmiotami niższego szczebla w każdej kategorii, nawet jeśli w pewnym sensie nie są nam one po drodze. Najlepszym przykładem jest kategoria spirytualizmu, zaniedbywana przez fanów broni. Jeśli weźmiemy najbardziej skrajny przypadek, Glass Cannon, przedmiot ten daje największy bezpośredni bonus do naszego ataku. Kosztuje sześć tysięcy dwieście dusz. Dzięki temu możemy zwiększyć nasz atak o osiemdziesiąt osiem procent. siedemdziesiąt procent wynika z płaskiego bonusu, jaki sam przedmiot dostarcza, kolejne osiemnaście procent to premia za przedmiot czwartego rzędu. Wydaje się sporo, niemalże podwajamy nasze obrażenia. Zobaczmy na D P S. Teraz zobaczmy na alternatywny przykład, który da nam wbrew pozorom znacznie więcej. Wydając dokładnie tysiąc dusz, możemy kupić najbardziej bazowe, uniwersalne przedmioty dla każdego herosa, coś czym nikt nie pogardzi. Podstawowy magazynek oraz magazynek o dużej szybkości zwiększa Twoje obrażenia o trzydzieści dziewięć procent, a te przedmioty dają oprócz tego inne efekty poza zwiększaniem obrażeń. Jakbyśmy chcieli zrównać koszt z wątłym mocarzem, to musielibyśmy zakupić itemów za kolejne pięć tysięcy. Tak też zrobimy. Jeśli kupimy cztery przedmioty w każdym miejscu, pozwoli nam to wydać równo sześć tysięcy. cztery razy pięćset razy trzy. W ten sposób jesteśmy w stanie osiągnąć blisko poziom wątłego mocarza we wzmocnieniu broni. osiemdziesiąt procent kontra osiemdziesiąt osiem procent. Różnica jest taka, że Glass Cannon zabiera nam piętnaście procent życia, daje dziesięć procent szybkostrzelności i jeden prędkości poruszania się, podczas gdy build za sześć tysięcy dusz zwiększa życie o czterdzieści cztery procent, zwiększa szybkostrzelność o szesnaście procent, spirytualizm o szesnaście punktów i daje masę dodatkowych efektów, jak większa stamina, szybszy sprint, regenerację i tak dalej. Na ekranie dokładne podsumowanie wszystkich bonusów. No i efekt widać od razu. Używając Mimic Builda z tanich itemów jestem w stanie zabić Glass Cannon dwa razy, zanim padnę od strzału przeciwnika.
I'll kill them all. They're dead.
Inna często spotykana rzecz to ignorowanie przedmiotów z kategorii broń, podczas gdy gramy postacią bardziej skupiającą się na supportowaniu. Należy pamiętać, że Deadlock jest u podstaw shooterem i nie unikniemy wymiany ognia. Nie powinno się zostawiać slotów na broń pustych, tylko dlatego, że musimy wyciągnąć jeszcze ekstra spirit albo zwiększyć zasięg naszego Singularity o jeden przecinek osiem metra. Zbierając duszę na ulepszoną rozpiętość, jednocześnie mając pięć czy sześć wolnych miejsc na przedmioty, witalności i broni, wyrządzamy dużą szkodę sobie i swojej drużynie. Te trzy tysiące mogą zostać zamienione na przykład w pięćdziesiąt procent większe obrażenia od broni i trzydzieści procent więcej zdrowia oraz parę innych przydatnych efektów. Naturalnie nie jest to apel o to, żeby zawsze wszystkie sloty powinny być zapełnione, chociaż nie jest to dalekie od prawdy. Każda postać ma swoje potrzeby i pewne przedmioty mają również inne zastosowanie oprócz czystych statów. Pojawiają się potężne efekty, które są unikalne i nie da się ich zastąpić tańszym zamiennikiem. Takie przedmioty jak rykoszet pozwalają na błyskawiczną farmę, co prowadzi do szybkiego zwrotu inwestycji na odpowiednim bohaterze. Zaś obalenie oferuje rozwiązanie dla wielu problemów, które nam zaserwuje drużyna przeciwna. Sęk w tym, że nie jesteśmy sami w grze i nie gramy na bezmyślne boty, a innych graczy. Nawet jeśli mamy perfekcyjnego cela i idealnie na linii używamy umiejętności, trzymając w kieszeni kilka tysięcy dusz, szybko zostaniemy zepchnięci do defensywy przez oponenta, który ma pięćdziesiąt procent więcej życia i większe obrażenia, ponieważ ten kupi przedmioty za trzy tysiące. Kupując bazowe itemy, będziemy mogli nadążyć za przeciwną drużyną, która będzie wykorzystywała duże różnice, jakie mogą zapewnić nawet najbardziej podstawowe przedmioty we wczesnej fazie gry. Podsumowując, nie daj się zwieść dużym liczbom oferowanym przez drogie itemy. Pamiętaj o wszystkich aspektach, jakie dostarczają małe przedmioty, oprócz ich głównego efektu. Najbanalniejszy przykład to kupienie dodatkowego zdrowia, które w early mid game pozwala zwiększyć zdrowie o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, co ma ogromne znaczenie, zwłaszcza że mówimy tutaj o przedmiocie za pięćset dusz. Będą sytuacje, kiedy uda nam się solidnie zagrać linię i zdominować oponentów. Czasami rozkręcając się porządnie spotkamy się z sytuacją, w której mamy nagle kilka tysięcy dusz do rozdania, podczas gdy z dwunastu komórek zapełnione mamy dwie. Trzeba sobie zadać wtedy pytanie, czy aby na pewno nasza drużyna potrzebuje szklanej armaty. Tyle w temacie i mam nadzieję, że temat ten pomoże Wam lepiej przygotować się do potyczek w Deadlocku. Pozdrawiam i jeśli chcielibyście zobaczyć więcej tego typu filmów, zapraszam do subowania.